Powrót z polowania. Jeszcze dzisiaj głos twój słyszę, ten dojrzały starca głos, i pamiętam tamtą ciszę w księżycowo mroźną noc. Ty siedziałeś w tyle sań, hardy mróz krzywił ci twarz pomarszczoną stu bruzdami, zimną, siną, niby głaz, i słuchałem opowieści, co się snuła z twoich ust. O Galicji, o Prusach, później osiemnasty rok, o Piłsudskim, o legionach i nad Wisłą wielki cud, o brygadzie jej szwadronach i o kuli w prawy bok. Później głos twój nagle przycichł. Dalej rzekłeś szkoda słów, bo choć wszystko kwitło kwiatem, to łodygę ściął nam wróg. Wiem, wybiegłeś wtedy w pole, wziąłeś mauser, kilka kul. Nie wiedziałeś, gdzie masz mierzyć, czy na zachód, czy na wschód. I strzelałeś prosto w chmury, skąd dobiegał maszyn huk. I mierzyłeś prosto w niebo, aby cię usłyszał Bóg. Choć po latach przyszła wolność, taką wolność pal ją sześć. Ty zamilkłeś już na zawsze, chociaż krzyczeć miałeś chęć. Jeszcze dzisiaj głos twój słyszę, ten dojrzały starca głos, i pamiętam tamtą ciszę w księżycową mroźną noc.